Siemanko wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić sobie rozrusznik w Mazdzie 6 2 litry benzyna 2006 rok. Objawy są takie, że nie idzie w ogóle odpalić samochodu. Pokażę Wam, jaki dźwięk wydaje rozrusznik. Nie wiem, czy będzie słychać w ogóle, ale może się uda. Słyszycie takie tyk, tyk? No. Trzeba rozrusznik wymienić. Więc tak. Pokażę Wam, jak to zrobić. Najpierw, tak jak wiecie, trzeba odłączyć akumulator. Dziesiątka plus i minus wyciągamy. Filtr sobie też zdejmujemy, całą obudowę. Tu mamy na śrubokręt krzyżakowy, ja sobie tu już popuściłem. Zaraz to w ogóle wyciągniemy. O. Odkładam sobie tutaj gdzieś na bok. Tak. Będziemy mieli trochę lepsze dojście do rozrusznika. No i wyciągamy filtr cały z obudową. O. On jest zamontowany tylko tak, wsunięte na takie bolce. Raz, dwa, trzy. O. Te gumy tutaj. 1, 2, 3. To sobie odkładamy na bok. Akumulator sobie zaraz odłączymy. Chciałbym wam pokazać ten rozrusznik. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest rozrusznik. Tutaj, o. Dobra. Pokażę Wam, które śrubki odkręcić od rozrusznika. Tu jest jedna śrubka. Widzicie?
Tutaj. O ta. I wyżej jest druga. Nie, to nie będzie widać. Tu za tym będzie druga śrubka. Odkręcamy, odłączamy kable i powinien rozrusznik wyjść. Klemy już odłączyłem, to wam pokażę, żeby nie było. Ok. Bierzemy grzechotkę. Klucz nasadkowy 14. Dobra, i odkręcamy. Najlepiej sobie wsadzić tutaj między te dwie rurki. Przekręcić. Tu mamy łatwe dojście. I odkręcamy. O. A druga śrubka jest, nie wiem, czy to będzie widać. Widzicie? Tu jest jedna, więc musicie mieć przedłużkę, bo ogólnie są dwie. Pierwsza jest na nasadkę 12 mm, a za nią jest 14 mm. I trzeba pierwsze to odkręcić, tą mniejszą, ponieważ ona to jest taki uchwyt, który trzyma gumę czy kable. No, te dwa. To jest zamontowane na tym metalowym takim uchwycie, więc ten uchwyt trzeba odkręcić, wyciągnąć go, pójdzie trochę niżej i odkręcimy tą drugą śrubkę, która jest tutaj. O. Dobra, wykręciłem tą pierwszą śrubkę. Ściągamy. O. Mamy dostęp do tej śrubki drugiej.
No, elegancko. Możemy odkręcać. 14 mm, grzechotka, przedłużka i wykręcamy tą drugą śrubkę. Najlepiej, żebyście mieli taką nasadkę, bo zwykłą, taką krótką nie dojdziecie tam. Ja niestety nie mam, bo mam tylko 16. 16 mm. Więc wziąłem zwykły klucz. O, taki. Jak widać. I pomału idzie. Popuściłem ją trochę i teraz fajnie idzie w palcach. Cała szpilka z nakrętką. O. Jest. Teraz spróbujemy wyciągnąć rozrusznik. A jeszcze żeby był fajny dostęp, lepszy dostęp, to sobie odkręcę tutaj. Tu są dwie śrubki na 12 mm. Dolną odkręciłem grzechotką, a górną zwykłym kluczem. Takim. Odkręcamy sobie. Damy sobie na dół. Delikatnie. O. A mamy teraz dostęp do rozrusznika lepszy i możemy go wyciągać. Bierzemy sobie jakiś klucz większy i będziemy podważać. Już nam powoli wychodzi.
Dobra, teraz od dołu, panowie. To musicie sobie obudowę odkręcić. Czy tam osłonę, jak zwał, tak zwał. Żeby dostać się od spodu. I tak, tu mamy rozrusznik. Tu mamy kable, jeden i tam drugi idzie. Żeby odpiąć ten z czerwonym kolorem przewód, musimy tam palca wcisnąć i nacisnąć. Wtedy jak naciśniemy, to uda nam się wyciągnąć tą wtyczkę. O, widzicie? Wyciągnięte, zaraz wam pokażę. O, tu się naciska. No i rozrusznik jest wyciągnięty. Tak jak widać. Najlepiej we dwie osoby. Jedna od spodu i druga od góry. Bo będą przeszkadzać te przewody tutaj wszystkie. Więc we dwóch będzie lepiej. Ok, rozrusznik jest przykręcony, wszystko jest ładnie poskręcane. Filtr z obudową. Kable do akumulatora są przykręcone. A to idziemy teraz zobaczyć, czy odpali. Zobaczymy. No to testujemy. No i elegancko odpaliło.